Nauka jazdy otwiera cały świat nowych możliwości i daje niesamowite uczucie wolności. Ale z tą wolnością łączy się odpowiedzialność. Czy wiecie, co to? Odkryjmy to razem. 7. Uważajcie na martwe pole. Nieważne, czy prowadzicie samochód na ruchliwej autostradzie, czy pustej ulicy, martwe pola to duży problem. Jedno z nich znajduje się za waszym samochodem z prawej strony. Prawe boczne lusterko wraz z lusterkiem wstecznym nie bardzo pokazuje, co dzieje się za tylnym rogiem samochodu. Przez to możecie nie zauważyć aut nadjeżdżających z prawej strony. Podczas zmiany pasa na prawy istnieje ryzyko, że wjedziecie w inny samochód, jeśli nie obejrzycie się raz czy dwa przez ramię. Wiele osób ustawia lusterka w taki sposób, że martwe pola stają się bardziej problematyczne niż powinny. Wyeliminujcie problem martwego pola w lusterkach poprzez ustawienie ich tak, żebyście nie widzieli w nich boku auta. Co to dokładnie oznacza? Dzięki takiemu ułożeniu widok z lusterka bocznego i wstecznego nie pokrywa się. Teraz każdy nadjeżdżający samochód, nieważne z której strony, zawsze pojawi się w jednym z nich, do momentu aż dosięgnie waszego wzroku. Precz z martwymi polami. Choć to dość skuteczny sposób na pozbycie się martwego pola, warto jeszcze raz zerknąć za siebie, żeby się upewnić, że można bezpiecznie zmienić pas. Lepiej dmuchać na zimne. 6. Słuchajcie techno na spacerach, nie podczas jazdy. Czego lubicie słuchać w trasie? Klasycznego rocka? Podcastów? Jeśli techno to wasza ulubiona muzyka do słuchania za kółkiem, być może warto ją zmienić. Słuchanie takiej muzyki może uczynić z was gorszych kierowców. Nie, to nie dlatego, że trudno powstrzymać się od tańca. Badanie przeprowadzone przez profesora Warrena Brodzkiego wykazało, że słuchając żywiołowej muzyki, kierowcy robią się lekkomyślni. Spośród 28 przetestowanych kierowców, ci, którzy słuchali głośno muzyki o rytmie do 120 uderzeń na minutę, częściej przejeżdżali na czerwonym świetle i uczestniczyli w stłuczkach. Może i dawanie czadu w rytmie klasycznych hitów Mozarta podczas jazdy to kiepska zabawa, ale na pewno będzie bezpieczniej. Jeśli jednak wolicie szybką muzykę, starajcie się nie słuchać jej zbyt głośno. Musicie skupić się na drodze.
5. Ustawcie lusterko wsteczne do jazdy nocą. Czy wiecie, że wsteczne lusterka mają nocny tryb? Ja też nie wiedziałem. Wiele osób nie wie o tej ukrytej funkcji. Może to wydawać się bez znaczenia, ale zapewni wam większe bezpieczeństwo podczas nocnych kursów. Ta niewielka regulacja pozwoli lepiej dostrzec w ciemności nadciągające auta. Żeby sprawdzić, czy wasze lusterko ma taką funkcję, wystarczy przechylić w dół malutki uchwyt znajdujący się pod nim. Łatwe, co? Tylko nie zapomnijcie przestawić go z powrotem następnego dnia. 4. Nie zaniedbujcie hamulca ręcznego. Ten hamulec nazywa się awaryjnym nie bez przyczyny. Powinniście go używać tylko w sytuacjach awaryjnych. Ale chociaż nazwa sugeruje, że nie należy go używać na co dzień, powinniście wyrobić w sobie nawyk korzystania z niego, nawet jeśli nie ma takiej potrzeby. Hamulec ręczny nazywany jest również postojowym. Należy go często używać, ponieważ stalowe kable, do których jest przyczepiony, mogą z czasem pokryć się korozją, jeśli nie są używane. I kiedy w końcu będziecie go potrzebować na stromym wzniesieniu, może nie zadziałać poprawnie. A to doprowadzi do innego rodzaju awaryjnej sytuacji. 3. Przestrzegajcie zasad używania klaksonu. Nawet jeśli jesteście uprzejmymi kierowcami, na pewno ktoś zatrąbił na was podczas jazdy. Możliwe, że właśnie wy musieliście to zrobić. Dlaczego ludzie nie używają migaczy przy zmianie pasa? Nieważne, czy ktoś zajeżdża wam drogę, czy jeździ bardzo niebezpiecznie, nagły wybuch gniewu może sprawić, że będziesz trąbił dłużej niż kilka sekund. W zależności od wykroczenia, jakie ma miejsce, powinniście używać klaksonu w odpowiedni sposób, czyli zgodny z klaksonową etykietą. Krótki sygnał oznacza, że próbujecie zwrócić na siebie uwagę. Być może znajdujecie się w czyimś martwym polu i za chwilę zajedzie wam drogę przy zmianie pasa. Pomyślcie o tym jak o nieszkodliwym komunikacie: hejo, ja tu jadę. Długi sygnał może być używany w sytuacji bezpośredniego zagrożenia, kiedy chcecie zwrócić uwagę innego kierowcy. Może pokonuje szeroki zakręt i nie zauważył, że zbliżacie się w jego kierunku. Ważne, żeby nie używać tego sygnału, chyba że naprawdę musicie. Ten ostry dźwięk może wystraszyć innych kierowców w pobliżu i przyczynić się do wypadku.
W niektórych sytuacjach długi sygnał jest po prostu zbędny, jak na przykład kiedy stoicie w korku i wszyscy są sfrustrowani. Trąbienie nie sprawi, że wszyscy magicznie ruszą, to jedynie pogorszy i tak już nieprzyjemną sytuację. 2. Wykorzystujcie w pełni prawie pusty zbiornik paliwa. Jedziecie sobie radośnie, opowiadacie historyjki i nagle pojawia się światełko mówiące: ej, zatankuj mnie. Nic bardziej nie stresuje niż jazda na pustym baku i brak stacji w pobliżu. Ale jeśli kiedykolwiek znajdziecie się w takiej sytuacji z niemal pustym bakiem, jest kilka sposobów na zaoszczędzenie resztki paliwa. Choćby miało to dać tylko kilka dodatkowych minut jazdy. Najpierw zamknijcie okna. Zmniejszy to opór powietrza i tym samym zużycie paliwa. Delikatnie naciskajcie pedały gazu i hamulca. A jeśli to zawiedzie, poproście kogoś, żeby zaholował was na stację benzynową albo po prostu zatankujcie przed podróżą. 1. Odzyskujcie panowanie nad autem. Utrata panowania nad samochodem podczas jazdy to niezbyt miłe doświadczenie, ale jeśli wiecie, jak odzyskać kontrolę, nic wam nie grozi. Ważne, żeby zachować spokój, dzięki czemu będziecie trzeźwo myśleć, kiedy do tego dojdzie. Jeśli na drodze znajduje się dużo ludzi, spokojne myślenie i szybka reakcja może uratować życie wasze i innych. A oto kilka wskazówek na odzyskanie panowania nad samochodem. W przypadku pojazdu z automatyczną skrzynią biegów. Kiedy zaczyna znosić samochód, oprzyjcie się pokusie i nie wciskajcie hamulca. To tylko pogorszy sprawę. Zamiast tego skręćcie koła w kierunku, w którym auto się ślizga. W końcu odzyskacie przyczepność albo chociaż zjedziecie na pobocze, aż się zatrzymacie. W przypadku pojazdu z manualną skrzynią biegów. Nie wciskajcie hamulca. Jeśli wasz samochód ma napęd na tylne koła, odpuśćcie gaz i jak w przypadku automatów jedźcie w kierunku poślizgu. W przypadku samochodu z napędem na przód po prostu dodajcie gazu. Kiedy odzyskacie przyczepność i wyjdziecie z poślizgu, obróćcie koła na wprost, tak jak były ustawione na początku. Jeśli tego nie zrobicie, wpadniecie w kolejny poślizg. I jak to już bywa w większości sytuacji na świecie, nie można zapominać o zdrowym rozsądku. Nawet jeśli znacie wszystkie książkowe triki i porady, bezpieczna jazda zależy w dużej mierze od świadomości otoczenia i trzeźwego myślenia. Jedźcie bezpiecznie. Jaka jest wasza ulubiona wskazówka dla kierowców, której nie nauczyliście się w szkole jazdy? Dajcie znać w komentarzach. Koniecznie zostawcie nam łapkę w górę, udostępnijcie filmik znajomym i zasubskrybujcie kanał. Pozostańcie na jasnej stronie.